Da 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 da. I'm flying. Da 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 da. I'm floating. Da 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 da. There's no return back.
Cześć wszystkim, z tej strony Karolina. Dzisiaj mam dla Was makijaż rozświetlający. Postanowiłam tak naprawdę pokazać go na dwa sposoby. Pierwszy z nich będzie delikatniejszy, drugi natomiast doda Waszej cerze jeszcze większego blasku. Zaczęłam od nałożenia bazy, która sprawi, że Wasz makijaż będzie trzymał się o wiele dłużej. Następnym krokiem jest nałożenie podkładu i akurat ja wybrałam podkład rozświetlający, bo w końcu mowa tutaj o rozświetlaniu, więc będzie jeszcze łatwiej podkreślić nam te walory naszej twarzy. Podkreśliłam również brwi kredką do brwi, która sprawiła, że są one jeszcze bardziej wyraziste. Zanim przejdziemy stricte do rozświetlania, chciałabym teraz delikatnie podkreślić moje oczy. Zacznę od nakładania cieni w takich bardzo neutralnych kolorach. Wybieram ten odcień takiej kości słoniowej i będę go nakładała na całą swoją powiekę. Teraz bardziej zimnym odcieniem brązu będę podkreślała jej załamanie. Pora na maskarę. Moja ulubiona maskara to taka, która podkreśli rzęsy i jeszcze widocznie bardziej je wydłuży. Dlatego też przeczeszę nią dokładnie zarówno górną, jak i dolną linię rzęs. Ostatnim krokiem przed rozświetlaniem naszej twarzy będzie oczywiście bronzer, który jeszcze bardziej widocznie ją wyszczupli. Bronzer będę nakładała delikatnie skośnym pędzlem w załamania kości policzkowych. Pamiętajcie o tym, żeby delikatnie nałożyć bronzer tak, żeby wyglądał on naturalnie, ponieważ dzisiaj główną rolę będzie grało rozświetlanie.
I'm floating. Da, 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 da. There's no
Teraz przechodzimy do rozświetlania i pokażę Wam tą lżejszą wersję. Będę używała tylko korektora, który będę nakładała pod moje oczy, tworząc taki delikatny trójkąt. Zależy nam na tym, żeby właśnie rozświetlić okolice tuż pod oczami i również szczyty kości policzkowych. To samo robimy z drugiej strony.
Korektor nałożymy też na czubek nosa, łuk kupidyna, trochę na szczyt naszej brody, pod łuk brwiowy i na czoło. Niezależnie od tego, jaki wybierzecie korektor, czy będzie to korektor w płynie, w kremie, w kredce, na pewno każdy da radę i bardzo ładnie rozświetli Wam tą twarz. Możecie zostać przy tej delikatnej wersji, takiej rozważnej, delikatnego rozświetlenia, natomiast ja osobiście uwielbiam, kiedy ta cera jest jeszcze bardziej podkreślona takim promienistym blaskiem, dlatego też będę sięgała po rozświetlacz. Rozświetlacz będę nakładała delikatnym pędzelkiem na szczyty moich kości policzkowych i tak naprawdę też nie zależy od tego, jaki macie rozświetlacz. Możecie używać rozświetlacza w płynie, w kremie, również w kompakcie, w cieniu. Tak naprawdę każdy da radę i każdy sprawi, że wasza cera nabierze jeszcze większego blasku. Aplikuję rozświetlacz na szczyty moich kości policzkowych, przeciągając delikatnie na czoło. Przechodzimy do rozświetlania serduszka nad ustami. Dzięki temu wasze usta będą wydawały się wizualnie większe. Rozświetlimy również czubek nosa i jego oś. Stanie się on wtedy smuklejszy. Ostatni krok to rozświetlanie miejsca pod brwiami. I tak naprawdę to byłoby tyle, jeśli chodzi o takie mocniejsze, odważne rozświetlanie twarzy. Mam nadzieję, że ten look się Wam podoba, bo ja osobiście jestem w nim zakochana i uwielbiam, kiedy ta cera świeci się dosłownie z każdej strony, delikatnie, ale zdecydowanie bardziej odważnie. Widzimy się w kolejnym tutorialu. Do zobaczenia!
Just come along. There's room for everyone. On and on.